Witajcie w towarzysze w naszej pięknej republice. Mamy lipiec roku 43, a autobus wygląda tak i czasami sobie przystaje <laughs> co jakiś czas, bo się psuje, a to znaczy, że zapomniałem postawić warsztatu, więc tym się dzisiaj zajmiemy, bo pojazdy mają konserwację. Tu przy okazji pracuje spychacz, bo tu takie jakieś pierdółki, przejazdy typu właśnie tego pododawałem poza odcinkiem, mam nadzieję, że się nie obrazicie. Teraz robimy sobie warsztat. To jest coś, co dosłownie zauważyłem 30 sekund temu, że mi brakuje, bo ten pojazd stanął. I postanowiłem od tego zacząć odcinek, bo tak to z grubsza jeszcze nie miałem pomysłu sensowniejszego na ten odcinek, ale zrobimy warsztat w takim razie. Tak, teraz latam kamerą bez sensu po mapie. Robimy, nie gadamy, czy coś. Gdzie teraz zaś był warsztat? Czy to było w drogi i pojazdy? Warsztat, tak. Warsztat mały, średni, mały, mały, średni. Nie wiem co, nie wiem jaki. Może mały nam wystarczy, co nie? Zrobimy sobie mały warsztat. On tu... Magazyn, ma tu magazyn, nie jakiś za duży. Części elektroniczkaniny. Wszystko musimy tu i tak sprowadzać z zagranicy jak na razie. Więc nie ma to zbytnio znaczenia. Tak, gdzie ja chcę ten warsztat zrobić? Przydałoby się tak, żeby... On ma chyba jakiś zasięg w ogóle, czy coś? Nie, nie widzę, żeby miał, ale możliwe, że ma. Więc przydałoby się, żeby... Aha, ten warsztat... Jak jest przy budynku, to może naprawiać pojazdy z danego budynku, ale to znaczy, że tylko wtedy? Bo ja już nawet nie pamiętam, jak to działało. Bo wiecie, żeby się nie okazało, że jak ja nie postawię tego przy biurze budowy, że każde biuro budowy musi mieć swój osobny warsztat, bo inaczej pojazdy nie będą się naprawiać, bo to było smutne, ale nie, chyba nie musi tak być. Chyba nie musi tak być. Przy statkach pamiętam, że musiało tak być, że port musiał być przy tam doku, czy porcie, czy tym, żeby statki się naprawiały, ale przy zwykłych pojazdach to one se chyba poradzą. Miejmy nadzieję, zobaczymy, najwyżej będziemy naprawiać. To jest Republika Sowiecka, tu nie może wszystko od początku działać dobrze, prawda? Zdecydujmy się w końcu, gdzie ja chcę ten garaż. Tu jest trochę syf. To by się przydało ogarnąć, bo tu są jakieś takie budynki losowo, pod losowymi kątami, jakaś krzywa droga, lelele. Brzydko to wygląda. Więc tam bym tego nie stawiał, bo być może i tak będę to wszystko wyburzał, jak kiedyś będzie mi się chciało, albo będę mieć wizję twórczą do tego, żeby uporządkować jakoś ten teren. Więc warsztat postawiłbym w bardziej uporządkowanym miejscu. Tutaj też trochę... Tu są takie górki. Ten teren nie jest tu za równy, ale zrobiłbym tu mimo wszystko jednak w przyszłości pewnie kontynuację Liberca, bo nie ma za bardzo w jaką inną stronę rozwinąć tego miasta.
Więc to tutaj przedłużę, ten kierunek rozwoju wydaje się naturalny dla Liberca i w bardzo odległej przyszłości połączenie z tą Mlada Bolesław jako coś się zrobi tak naprawdę jedno wielkie miasto, bo tutaj odległości nie są takie duże. Jeśli będziemy poszerzać Pragę i Liberec, to to się w końcu <laughs> połączy. Chyba że z Pragą pójdziemy bardziej w tę stronę na przykład, ale ja miałem robić warsztat, więc zróbmy warsztat, tylko dalej nie zdecydowałem się, gdzie go robić. Taki mam jakiś dzisiaj, szybko mówię, co nie? <laughs> Długa była przerwa, znaczy długa. Jak na standardy tego kanału to nie aż taka długa przerwa w odcinkach, ale jak na standardy szanujących się kanałów na YouTubie to długa przerwa w odcinkach, więc teraz jakoś, nie wiem, wyrzucam z siebie dużo słów. Dobra, warsztat. Zrobimy sobie ten warsztat tak, żeby też pracownicy byli. Zróbmy go tu. Mlada Bolesław. Zajmiecie się czymś w tym Bolesławiu. Bo tak do tej pory to nie mieliście za dużo zadań. Znaczy niby tu by mieli jakiś przystanek, co nie? Ale czymże jest przystanek? Dobra, zrobimy sobie warsztat. Pozwolę go sobie wybudować za ruble. Trochę cheaty, bo mieliśmy grać z grubsza realistycznie, ale oj tam. Teraz tak, o, już się pojazdy zakolejkowały do naprawy, to dobrze, tylko że jeszcze nie ma tu pracowników. A, tu możemy kupić teraz zamkniętą skrzynię i ona będzie wozić te materiały i pewno naprawiać pojazdy te na przykład w biurach budowy. To tak to działało. O, pracownicy tu już jacyś przyszli, to bardzo dobrze. Teraz jaką my chcemy kupić ciężarówkę? Tak na dobrą sprawę ona nie musi być jakaś duża. Wziąłbym na przykład tą VS3, tylko sobie ją w jakimś tam kolorku może innym weźmiemy. Nie mam pojęcia w jakim. Trochę nie ma za dużo tych kolorków, wszystkie takie jakieś niemrawe. Kupimy dwie takie żółte. Niech będą. Pracownicy już to jacyś są, ale możemy im tu... A dobra, nawet nie będę im robić ścieżki. Jak przyszli bez ścieżki, to se poradzą. Oczywiście wszystkiego brakuje, więc trzeba zacząć to wozić. Czy to jest dobre? Nie, myślę, że <laughs> to chyba będą za duże cięcia budżetowe jak na naszą republikę, ale bo wiecie, bo tu wszystkie rzeczy się wozi zamkniętą skrzynią. To jakby tak temu <laughs> to biuro dystrybucyjne ma dużo zamkniętych skrzyń, które przez większość roku się marnują, bo one są używane tylko do zbiorów, więc jakby tak przez pozostałą część roku woziło tutaj to, tylko że to są duże ciężarówki i wiecie, nie chcę, żeby się skończyło tak, że Nie chcę, żeby się skończyło tak, że jakaś ciężarówka zamiast zebrać plony z pola, to pojedzie po 0,1 tony części elektronicznych z granicy i później plony mi na polach zgniją. Zwłaszcza, że teraz jest sierpień i one będą wyjeżdżać. Nie wiem, dobra, zróbmy cokolwiek porządnie w tej republice. Zrobimy tu osobne biuro dystrybucji jednak chyba. Jednak chyba zrobimy, to biuro dystrybucji nie będzie miało jakoś dużo zadań, ale może temu dokolegujemy jakieś kolejne zadanie. Małe centrum dystrybucji, może być małe, wystarczy. Małe centrum dystrybucji, bo chodzi tylko o to, żeby miał to kto wozić. Nie chcę zlecać tego tym z pól. Małe centrum dystrybucji, tu może być sporo pojazdów, ale tak naprawdę to kupimy. Mogą być tak na dobrą sprawę też małe, tylko może mogą być dla odmiany niebieskie, jakieś ze 3. I wywozicie stąd rzeczy i wyładowujecie się tu. Czyli ładunek, wyładunek. Tu chyba nie muszę wam zaznaczyć. Mogę zaznaczyć. Tworzywa sztuczne, elektronika, części elektroniczne i tkaniny. I nic tu więcej nie potrzebujecie, tak? Nie, coś pominąłem? Części mechaniczne pominąłem. No bez części mechanicznych może być trudno naprawiać pojazdy, prawda? Dobra. Jedźcie, pojechali, świetnie. Za niedługo może nasz warsztat zacznie działać. Coś tu już przyjechało. Co ty robisz? Tu przyjechała ciężarówka z węglem się naprawić, ale... Ona chyba przyjechała się naprawić, ale się nie naprawiła, bo jeszcze nie dowieźli tam żadnych materiałów do tego warsztatu. No cóż, bywa. Pracownicy tu są. Zadbajmy o to, że tym pracownikom się tu żyje dobrze w miarę. Tak, żeby oni... Tu jest jakiś przystanek, na przystanku nikogo nie ma, ale tutaj doszli. Wiecie co, ja im może jednak zrobię tą ścieżkę. Tak, zmieniam trzeci raz zdanie w tej kwestii, ale żeby więcej domków miało tu zasięg, żeby mi na pewno nie zabrakło pracowników w tym warsztacie, bo ten warsztat może być jednak dość ważny. O, właśnie o tym mówię. O, ale już przyszli, to dobrze. Bo czy wam tu czegoś brakuje? Nie możecie uprawiać sportu, jakieś pierdoły, nie możecie odwiedzić baru, sportu, coś tam, przedszkola. Wy tu wszystko macie. Macie tu szkołę. Przedszkola wam może nie zrobiłem rzeczywiście. Ale szkoła jest, nawet działa, nawet jakimś cudem na tej mieścinie są jacyś ludzie z wykształceniem wyższym, którzy robią za nauczycieli. Mają tu sklepy, w sklepach wszystko jest, 6 ton żywności czeka na nich w sklepie. No może jedynie rzeczywiście zrobimy im to przedszkole, co nie? Żeby mieli, bo to jest coś, o czym zapomniałem. Najmniejsze jakie się da.
To jest chyba najmniejsze, jakie się da. No nie jest za duże rzeczywiście. Postawimy je sobie tak w miarę w centrum tej wioski. No może nie, żeby było tak centralnym punktem, znowu bez przesady, ale z której strony to przedszkole ma przód, żebym je tak jakoś sensownie umiejscowił, tak? No z tej, no to powiedzmy, że tak tutaj to wetkniemy. Będzie to wetknięte na siłę, owszem, ale zrobimy tak. Nie, nie tak. Nie, nie uda mi się tego zrobić. Chodzi mi o to, żeby... Nie, odbicie lustrzane mi tego nie zapewni. Ale dobra, spróbujmy zrobić to na przykład tak. W ten sposób. I tu dojście też tak. O, o. No to przedszkole, no dobra, jak się wybudowało za ruble, to już niech się wybuduje, ale na przyszłość przełączymy się na budowę samodzielną. Tak to wygląda. Bardzo nienaturalnie to wygląda, taki budynek, wiecie, elegancki, wciśnięty na chama pomiędzy jakieś domki wiejskie, ale trudno. Czy to ma w ogóle połączenie ciepłownicze? Ma. Dobrze. Bo tak się już na przyszłość, na zimę. Pożar ugaszony, to bardzo dobrze, nawet nie wiedziałem, że był. Czy tu już coś przyjechało? Części mechaniczne, elektronika. No, coś tu przyjechało. Za chwilę zaczną to naprawiać. Także tak, Mlada Bolesław ma jakieś zajęcie. Warsztat istnieje. Czekaj, tu jest jeszcze jakiś zasięg. Zasięg pracy biura, czyli zasięg pracy tych. Damy mu największy zasięg, jaki mogę dać, żeby naprawiał wszystko, co znajdzie. Później najwyżej, jak się dorobimy większej ilości warsztatów, to można będzie ten zasięg trochę zmniejszyć, ale jak mamy jeden, to niech on obejmuje cały tutaj nasz obszar republiki, z jakiego korzystamy tymczasowo. No i tak, co my chcemy robić i co my możemy robić? Jeśli chodzi o badania, to już w tym odcinku raczej nie, ale to już jest to drugie badanie, bo zmieniłem jak was nie było. To jest badanie już bezpośrednio nad produkcją stali, więc dosłownie w momencie, kiedy to nam się wybada, to będziemy już mogli postawić hutę. Więc przyszły odcinek to już pewno będzie huta. Hutę wybudujemy sobie, myślę, za ruble, no bo to by trwało, to by zajęło wieki, jakbym ja ją budował własnymi siłami przy moim poziomie obecnym tutaj rozwoju, nie oszukujmy się. Ale to będzie taka ostatnia duża inwestycja za ruble, bo z huty będą pieniądze, bo za stal dobrze płacą. Jak będziemy mieli stal z tej huty, to już będziemy Będziemy mieli dużo rubli i będziemy raczej tak w miarę samowystarczalni. Ze stali też można budować, więc będzie się nam łatwiej budowało. Może sobie wielką płytę wybadamy i będą tutaj prawdziwe osiedla takie jak mają być. I prawdziwe miasta takie jak tutaj mają być. Ale to w swoim czasie, wszystko w swoim czasie. Tutaj się robi jakiś mały koreczek, bo tu, nie wiem, możemy im pierwszeństwo tu ustawić, nie? Tu, to skrzyżowanie bym w ogóle zlikwidował, ale nie mogę, no właśnie, nie mogę usunąć tej drogi, <laughs> bo to się wyburzy z jakimś fragmentem. Nie mogę samego tego gruntowego fragmencika wyburzyć, bo jest za krótki, więc niech se już będzie. Niech se już będzie, bo mi się nie chce tam... Szkoda mi tej drogi. To by tam kosztowało mnie pewno z 5 rubli, co nie? Ale nie chce mi się tego tam odbudowywać z powrotem, więc... Tutaj budują nam rury, bo tu rury... Tu jest to osiedle takie, co mają wybudować własnymi siłami. I na razie nie zaczęli jeszcze budować żadnego bloku, ale robią jakieś... A nie, przepraszam, tu zaczęli budować przedszkole. Znaczy jeszcze nie zaczęli, przywieźli tu beton, który jakimś cudem im nie zastygł, ale to nie wnikam. W naszej republice wszystko jest możliwe. Tu budują jakiś chodnik, przynajmniej zaczęli. Tutaj też coś... Coś się tu dzieje generalnie, nie za szybko, bo gdzie ktoś widział szybkie prace w tym ustroju wiadomym, ale coś się tu dzieje. Tutaj przywieźli żwir. Nie ma tragedii. Tutaj budujemy galerię sztuki. Galeria sztuki to miała być dla turystów chyba, ale turystów nie ma, bo hotel nie jest. Hotel nie jest w ogóle budowany, nawet dojazd do hotelu <laughs> nie został zbudowany, ale galeria sztuki powstaje w jakimś bardzo dobrym tempie, bo tu tylko cegieł im brakuje, no to... A znaczy brakuje, to tam właśnie prace idą, więc im nie brakuje, a cegły biorą stąd, a cegieł tu mamy dużo, co nie? Prawie 200 ton cegieł, jak się doda to, co jest tu, to ponad 200 ton cegieł. Żwiru mamy dużo, betonu mamy dużo, także wszystko działa generalnie, wszystko działa. Tutaj no w ogóle znowu zapomniane przez życie kopalnie żelaza, ale my ich użyjemy, prawda? Jak w następnym odcinku będzie huta, to w końcu się przydadzą. To jest po prostu centralne planowanie. Najpierw zaplanowałem, że będę wydobywać żelazo, później sprawdziłem, że nie mam technologii, żeby zrobić hutę, ale to jest... To był plan, moi drodzy, prawda? To był plan. Zobaczmy, co tam w Pradze. Czy znowu Praga umarła, czy jeszcze żyją? Jeszcze żyją. Ktoś tu istnieje, ktoś tu żyje. Fajnie, fajnie. Na przystanku czekają robotnicy. Robotnicy sobie jeżdżą tutaj. Nasz pociąg do zakładów tych budowlanych też sobie jeździ. Nie jest wprawdzie pełny, ale jedzie. Kogoś tam wiezie. Zakłady budowlane też tak jakoś nie narzekają. Zająłbym się jeszcze.
Chociaż nie, tym w następnym odcinku, bo czy możemy to wstępnie przygotować, co nie? Wszystko w tej republice będzie wstępnie przygotowane, a nic nie pokończone, ale trudno. Wstępnie sobie przygotujemy biuro budowy kolei, gdyż jak będziemy mieli hutę, to później z tej huty trzeba by te tory w końcu wybudować i ja bym to wybudował własnymi siłami, żeby było realistycznie i fajnie i w ogóle. Tylko że do torów własnymi siłami to trzeba stal, więc najpierw trzeba hutę i w pierwszym etapie funkcjonowania tej huty, jak ona jeszcze będzie nierozruszana, bo będzie miała na przykład mało pracowników, bo trzeba będzie rozbudować Pragę, żeby huta mogła działać efektywniej, to w pierwszym etapie będziemy po prostu tą stal wywozić ciężarówkami z huty, ale docelowo jak z huty będziemy mieli stal, to tą stalą zbudujemy tory i będziemy pociągami eksportować stal. Tak, to jest wszystko system naczyń połączonych. Żeby eksportować stal, trzeba mieć stal. Znaczy, żeby... No tak, to nie zabrzmiało tak głupio, jak miało zabrzmieć, ale nieważne. W każdym razie robimy biuro budowy kolei. Biuro budowy kolei jest gdzie? W budownictwie? Nie, to jest ładunki ogólne, to nawet nie jest budownictwo. Materiały sypkie, przemysł, budownictwo. Biuro budowy kolei, o. Małe, duże, 8. 8 pojazdów? W sumie to nie potrzebuję aż 8 pojazdów, bo... Chociaż może. Zbudujmy sobie większe na zapas. Zaplanujemy to sobie. To biuro budowy kolei pasuje mi gdzieś tu. To mi w miarę skutecznie zatamuje możliwość rozwoju Pragi tutaj, ale to się tym tam na razie... Na razie się tym jakoś zbytnio nie przejmujemy. Zrobimy sobie biuro budowy kolei tak. Chociaż nie, ja na razie przecież do torów nie potrzebuję stali, bo tory są z podkładami drewnianymi, więc dobra. To nawet nie jest tak źle, nawet stoimy z tym wszystkim lepiej niż myślałem. Zrobimy tak, trochę te zrobimy jeszcze wyjazd z drugiej strony. Tak to postawiłem trochę bez pomyślunku, ale zrobimy na razie coś takiego. To nie jest za piękne, ale nie musi być. Zrobimy tak, zrobimy jakoś tak. Tak, żeby tylko był z tego jako taki wyjazd w obu kierunkach. Ten łuk jest ostry, ale to znaczy to jest zaraz za wyjazdem z biura budowy. Oni tu i tak nie będą jechać szybko, co nie? To może tak być.
Biuro budowy. Ja bym chciał, żeby oni mi je jak najszybciej zbudowali, tylko tak, co oni tu będą potrzebować, to może zrobimy im tu jakiś magazyn, bo biuro budowy kolei to akurat będzie materiałów zużywać dość sporo, więc można by zainwestować w magazyny. Stal, prefabrykaty, cegły, deski, magazyn. Dobra, czyli jeden otwarty skład i jeden zamknięty. Czy ja chcę to budować własnymi siłami, czy lepiej, żeby to już było? Nie mam pojęcia. Zrobimy... Czy wiecie co, na razie oni niech budują to własnymi siłami w zasadzie, bo co mi szkodzi. Drewno, nie drewno. Gdzie to zaś było? Ładunki ogólne. Bo ja się gubię. Ale to niedobrze, jak ja się gubię. Magazyn. Tylko czy jest jakiś mniejszy magazyn? Bo może nie aż tak dużego potrzebujemy. Taki magazyn? Taki magazyn to jest z koleją w ogóle. Taki magazyn. Nie, no to ten jest chyba najmniejszy. To zrobimy takiego. Cyk, magazyn jeden i cyk, jeszcze otwarty skład mały. Na przykład na te tam inne materiały. Cyk, cyk. Drogi. Drogi na razie to zrobimy jakiekolwiek gruntowe. Znaczy może kształt mogą mieć taki nawet przemyślany, ale niech będą gruntowe, żeby oni mi się teraz nie zajmowali budową dróg przez milion lat, tylko żeby jednak zaczęli budować rzeczywiście budynki, a drogi się najwyżej później upgrade'uje. Cyk. Tutaj może z poziomu biura budowy będzie to wygodniej zrobić akurat. Cyk, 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 cyk. Aha, biuro budowe. Jak połączenie nie istnieje? Aha, tu. Dobra. Zrozumiałe. Teraz tak. No i powinni pojechać budować. Tych budów mają sporo. No nie ukrywam, mają sporo. Mogę im dać wysoki priorytet biura budowy kolei na przykład. Wtedy może coś prędzej tu przyjedzie. A jak widać nie. Jak widać mają to... A nie, dobra. Jednak są tu jakieś powiązane pojazdy. Jakiś powiązany pojazd jedzie po żwir. To dobrze. Może kiedyś to wybudują. Może to kiedyś nastąpi nawet wcześniej niż później. To by było całkiem sympatyczne. Bo te tory w zasadzie moglibyśmy zacząć już budować. Ile by kosztowało mnie to? 70 tysięcy. To niby nie jest takie drogie, co nie? Tak naprawdę to większość tych rzeczy można by budować za ruble i to nawet nie nadszarpnie naszego portfela aż tak. Tym bardziej, że my rzeczywiście zarabiamy, bo jak wam pokażę, Nie wiem, w tym miesiącu to ten miesiąc jest w połowie, to jesteśmy tylko na minus 6 tysięcy. W jakby miesiącu było minus 60, ale tam chyba były jakieś budowy, tam była stal, no właśnie, to były budowy czegoś. W tym roku, ubiegłym roku, w tym roku jesteśmy prawie na zero, 125 tysięcy, to przy wydatkach naszej republiki to jest mało, bo okazuje się, że eksport materiałów, zarabiamy z eksportu całkiem nieźle, głównie z eksportu alkoholu, kto by się spodziewał, ale mięso, nawóz, generalnie <clears throat> mamy dużo pól i ta branża spożywcza ciągnie nasz eksport w górę, bo tego rzeczywiście jest dużo. My mamy zapasy, prawda? My mamy zapasy, mamy 100 ton żywności. Tu przyjechał właśnie, tak, to jest dystrybucja eksportowa. Nasze ciężarówki nie nadążają tego wywozić, bo tu jest pełno tych żywności, alkoholu, mięsa. Mięso też mamy. Tu jest mięso, mięsa też jest dużo. Więc nasza branża spożywcza po prostu ciągnie w górę. Mógłbym nawet zmaksymalizować szczerze ten eksport i wywozić więcej, ale ja nie chcę. Zawsze lepiej mieć zapas, jak się wywali coś w Republice, bo to jest, w tej grze może się dużo rzeczy wywalić. Losowo gdzieś nie dojedzie autobus do ciepłowni i nagle pół Republiki zamarza, to takie sytuacje tu są na porządku dziennym. Ale co ja mówiłem, bo cała ta moja dygresja wzięła się od tego, że mógłbym dużo rzeczy budować za ruble i byłoby to pewno szybkie i mogłoby się nawet opłacać tak z perspektywy czas do pieniędzy, ale wiecie, ja sobie lubię sobie pobudować tak realistycznie, zwłaszcza że takie było założenie tej serii, jak ją zaczynałem, że nie włączamy trybu realistycznego, bo on niepotrzebnie wszystko spowalnia, zwłaszcza na początku, no bo pewne spowolnienia mogę dopuścić, co nie? Takie jak na przykład to, że teraz sobie biuro budowy kolei wybudujemy własnymi siłami, czyli że jakieś osiedla tam powstają własnymi siłami, no ale na samym początku to by było strasznie upierdliwe, kiedy podstawowej infrastruktury trzeba by się dorobić, budując to ręcznie, nie mając środków, nie mając nic, przywożąc z granicy jakieś materiały, to by trwało wieki. Byście wtedy widzieli pierwsze 10 odcinków z tego, jak ja buduję wodociągi. To było okropne, dlatego trybu realistycznego nie włączamy, bo ta gra jest wystarczająco realistyczna sama. I tryb realistyczny jest... Ja na nim nie gram nie dlatego, że jest trudniejszy, znaczy on oczywiście jest trudniejszy, ale ja na nim nie gram, bo on jest wolniejszy. I to mi głównie w nim przeszkadza.
Natomiast tak, cała ta moja długa dygresja zmierzała do tego, że będziemy budować własnymi siłami biuro budowy kolei. I może już nawet budujemy, coś tu przyjechało, żwir, asfalt, dzień dobry, jeszcze betonu im tylko brakuje i robotników i będziemy mogli zaczynać. Jedzie jakiś spychacz, to on będzie robił za siłę roboczą. No to w tym momencie tylko betonu im brakuje. Beton już jedzie. Beton już jedzie, tu jeszcze co to jest? Koparka, żwir. No wszystko tu jedzie. Ustawiałem im wysoki priorytet, to teraz się rzucili na to. A nie, ten spychacz to jednak pojechał tutaj do budowy magazynu, pomimo że absolutnie nic na tym placu budowym nie ma. A nie, nie do magazynu, pojechał tu. Pomimo że tu też nic nie ma. No dobra, nie wnikajmy. Robią sobie, jak zrobią, to zrobią, jak nie zrobią, to pierwszy sekretarz naszej republiki się wkurzy i im pokaże, gdzie ich miejsce. Myślę, że na dzisiaj to tyle. Żegnam się z wami. Może nie udało mi się was zanudzić i może się nie było za dużo, bo jakoś tak nawet szybko mówiłem, mi się wydaje. Przynajmniej mi się wydaje. Może rzeczywistość jest inna. Zobaczymy. Albo wy zobaczyliście. Już zobaczyliście. Ja zobaczę, jak sobie tego odcinka odsłucham. Dziękuję za oglądanie. Możecie zostawić łapkę w górę, komentarz. Tak, będę żebrał łapki, jak ktoś zauważył słusznie tutaj w komentarzu. Ja nie zamierzam się poddawać presji społecznej i będę nadal żebrał o łapki i zostawiać łapki. Dziękuję. Do następnego <laughs> odcinka. Cześć.